Spotykamy się w czwartą niedzielę Adwentu, więc rozpoczął się od 17 dnia tego miesiąca ten drugi etap tego okresu, jakim jest adwent, kiedy już przygotowujemy się bezpośrednio do świąt Bożego Narodzenia. Dla nas jest to tylko 6 dni. Dla żyjących w czasach starotestamentalnych, dla przepowiadających proroków i ich słuchaczy, był to okres znacznie dłuższy. Dzisiejsza liturgia słowa traktuje o wydarzeniach z różnych okresów dziejów zbawienia. Starotestamentalny prorok Micheasz przepowiada deportowanym Izraelitom do niewoli babilońskiej jako słowa pociechy tym, którzy mają powrócić na zgliszcza swoich domów, właśnie, że jakby będzie to niedaleko ich miejsca, do którego powrócą. Wskazuje właśnie na Betlejem. Mówi, że porodzi mająca porodzić. Oczywiście dzisiaj te słowa odnosimy do Matki Bożej. Do Matki Bożej, której postać pojawi się też na kartach dzisiejszej Ewangelii. Akurat na dzisiejszą czwartą niedzielę przeżywanego przez nas okresu Adwentu roku C towarzyszy nam fragment Ewangelii według świętego Łukasza, traktujący o nawiedzeniu świętej Elżbiety przez Najświętszą Maryję Pannę. Oto, jak wiemy, spotykają się dwie niewiasty w stanie błogosławionym. Maryja nie potrafi też zatrzymać tej dobrej nowiny tylko dla siebie, że została matką Zbawiciela. I w miłości wykraczającej już poza jej własny podmiot udaje się do swej krewnej, ale też powodem tej długiej wędrówki jest to, że dowiedziała się od Archanioła Gabriela, że jej krewna Elżbieta, będąca w stanie błogosławionym w podeszłym już wieku, na pewno potrzebuje pomocy. Aspekt służby i drugi aspekt dobra udzielonego człowiekowi przez Boga. Człowiek otwartego serca, dobra, które otrzymuje od Boga, nie chce zatrzymać tylko dla siebie, ale pragnie nim się podzielić. Jakże wymowny, zgodny nawet z teologią Ewangelii według świętego Łukasza, która to Ewangelia ma na celu już wychowywać uczniów Chrystusa Po wybraniu przez nich Pana Jezusa, po uformowaniu ich we wspólnocie właśnie do czasu posłania, do dawania świadectwa. I to właśnie ma miejsce w życiu Matki Bożej. Jej postawa, jak wiemy, jest przykładem właśnie bezinteresownej służby. Chciałbym się dzisiaj zatrzymać, zgłębiając tajemnicę powołania świętej Elżbiety i Matki Bożej jako matki, mogę powiedzieć, wybranych jedynaków. Dla niektórych niesłusznie wyrażających zdanie o powołaniu rodziny, taka sytuacja, gdy rodzice cieszą się jednym dzieckiem, uważana jest za rodzinę niepełną, jakby nie wypełniającą swojego powołania. Bywają takie sytuacje w życiu, kiedy ktoś, kto ma siebie zaprezentować, przedstawić już nowym znajomym, zaczyna o sobie opowiadać, ile, jak dużo miał dzieci i jak dużo otrzymał wnuków. Nie jest to miernik wartości człowieka. I dzisiaj właśnie chciałbym się zatrzymać przy tajemnicy powołania osób świeckich bezżennych dla Królestwa Bożego, ale też tych małżeństw, które nie cieszą się własnym potomstwem. Tak jak święty Paweł, opisując rzeczywistość Kościoła i przyrównując go do ciała Jezusa Chrystusa, do ciała człowieka, w którym różne członki spełniają określone funkcje, pisze, że przecież nie wszyscy otrzymują ten sam czy nawet podobny dar w Kościele Świętym. Nie wszyscy są nauczycielami, nie wszyscy prorokują, nie wszyscy mówią językami i nie wszyscy potrafią je tłumaczyć. I podobnie ma się rzecz w życiu społecznym, w służbie Kościołowi, państwu, edukacji, kulturze. Z iluż dorobku i owoców pracy korzystamy, wykonywanych przez osób, które się naprawdę poświęciły wytworowi swoich umysłów, pracy swoich rąk. Wiele rzeczy, aby zostało naprawdę spełnionych uczciwie, solidnie do końca, wymaga bardzo wielu poświęceń, wyrzeczeń, pracowitości, sumienności, uczciwości. I często pewne zawody, które wymagają dużo czasu, aby się do nich przygotować, aby je solidnie spełnić, Właśnie i wykonywane są przez osoby niejako odciążone czy zwolnione z obowiązków rodzicielskich, niekiedy małżeńskich. Jakże często jest tak, że ktoś potrafi odnaleźć właśnie swoje powołanie w bezinteresownej służbie, w poświęceniu się dla drugiego człowieka, dla tych, którym służy, którym może ofiarować czas i jakże często cechuje to właśnie tych, których wspomniałem, którym chciałbym dzisiaj właśnie oddać taką cześć, jakby docenić. I te osoby, na których może ciąży jakieś takie znamię, jakoby ich życie było niespełnione, chciałbym właśnie dzisiaj tak jakby spróbować dokonać próby od mitologizacji właśnie ich opinii o nich, nie powiem, że krążącej, ale bardziej właśnie jeszcze ten aspekt służby docenić. Aspekt służby, który cechuje Pana Jezusa. Jakże piękne są Jego słowa, że Syn Człowieczy nie przychodzi, nie staje się człowiekiem po to, aby Mu służono, lecz po to, aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. Celem i sensem świąt Bożego Narodzenia właśnie też będzie już w dalszej perspektywie zbawczej nasze odkupienie. Chrystus nie przyszedł na świat po to, aby znieść cierpienie, zaprowadzić sprawiedliwość, po raz kolejny wyprowadzić nawet swoich rodaków z niewoli, tak jak kiedyś na kartach historii zbawienia z niewoli egipskiej, później z niewoli babilońskiej, a teraz nie wyprowadza swoich rodaków z niewoli rzymskiej. Nawet zachęca do pewnej też dobroci służby swoim okupantom, oczywiście nie poddańczej, ponieważ nawet i służba Matki Bożej nie jest jakby postawą takiej osoby ślepo służącej, ale kimś postępującym ze swoją godnością, kogoś, kto też zasługuje na pewien szacunek. Kiedy Pan Jezus właśnie powiedział takie słowa, że zmusza cię ktoś, by iść z nim 1000 kroków, idź 2000. I paradoksalnie odnosiło się to właśnie do sytuacji, kiedy okupant rzymski mógł zmusić Izraelitę do tego, aby niósł mu jakiś towar, ale tylko przez 1000 kroków. I Pan Jezus nie powiedział, nie pozwól sobie na to, odmów, ale idź nawet 2000, daj temu, kto cię prosi. Nawet wrogowi, jeśli oczywiście nie jest to dawanie jakieś sprzeczne z sumieniem czy z dalszym Bożym przykazaniem. Jakże od wielu z Was, drodzy ojcowie, drogie matki, droga młodzieży, drogie dzieci, właśnie te święta będą wymagać więcej pracowitości, więcej poświęcenia, właśnie po to, aby je pięknie przygotować, aby stworzyć miły nastrój, by Chrystus mógł się narodzić w naszych sercach. Zachęcam już do przygotowywania dobrego gruntu w waszych domach w wymiarze duchowym, aby Chrystus mógł się narodzić. Zachęcam do łapki w górze, do subskrypcji naszego kanału i tym, którym może już nie będziemy mieć tego okazji uczynić, z serca życzę, aby te święta były radosne, spędzone w zdrowiu, w Bożym pokoju, aby jeszcze zdążyły się poprawić, jeśli to tego wymaga, międzyludzkie, rodzinne relacje. Pomyślcie, do kogo jeszcze zadzwonić, do kogo napisać kartkę. I proszę to zrobić do osób, do których z różnych powodów możemy mieć opory, aby ten zbawczy gest uczynić.